Najmilszy, tych rzeczy nauczaj i do nich zachęcaj. Jeśli ktoś naucza inaczej i nie trzyma się zdrowych nauk Pana naszego Jezusa Chrystusa oraz nauczania zdrowego z pobożnością, to jest nadęty, niczego nie pojmuje, lecz choruje na dociekania i słowne utarczki. Z nich rodzą się zawiść, kłótliwość, bluźnierstwa, złośliwe podejrzenia, ciągłe spory ludzi o wypaczonym umyśle i pozbawionych prawdy. Ludzi, którzy uważają, że pobożność jest źródłem zysku. Wielkim zaś zyskiem jest pobożność w połączeniu z poprzestawaniem na tym, co się ma. Nic bowiem nie przynieśliśmy na ten świat, nic też nie możemy z niego wynieść. Mając natomiast żywność i odzienie i dach nad głową, bądźmy z tego zadowoleni, a ci, którzy chcą się bogacić, popadną w pokusę i w zasadzkę diabła oraz w liczne nierozumne i szkodliwe pożądania. One to pogrążają ludzi w zgubie i zatraceniu, albowiem korzeniem wszelkiego zła jest chciwość pieniędzy. Za nimi to, uganiając się, niektórzy zbłądzili z dala od wiary i sobie samym zadali wiele cierpień. Ty natomiast, o człowiecze Boży, uciekaj od tego rodzaju rzeczy, a podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, wytrwałością, łagodnością. Walcz w dobrych zawodach o wiarę, zdobywaj życie wieczne. Do niego zostałeś powołany i o nim złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków. Moi kochani, w poprzednich fragmentach święty Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza tłumaczy, na czym polega prawdziwa pobożność, a tutaj w tym fragmencie mówi, co jest jej przeciwnością. Jeżeli rodzą się takie uczucia w nas jak zawiść, kłótliwość, bluźnierstwa, złośliwe podejrzenia, to powinna się nam zapalić czerwona lampka, że nasza pobożność nie jest prawdziwa, że nasza pobożność jest jakoś wypaczona. I święty Paweł mówi, że tak się ujawnia pobożność fałszywa wtedy, kiedy człowiek stawia na pierwszym miejscu zysk, kiedy chciwość pieniędzy jest głównym motorem działania człowieka. Kiedy odpuścimy tą chciwość pieniędzy, wówczas odpuszczamy także te różne złośliwe uczucia i możemy prowadzić pobożne życie, czyli możemy mieć prawdziwą pobożność. To pożądanie pieniędzy, to ta chciwość pieniądza, co jest też fałszywym Bogiem, jak mówi w innym miejscu Pismo Święte, jest taką próbą uniezależnienia się od Boga. Jest próbą zdetronizowania Boga z Jego królewskiego tronu, gdzie jest władcą całego świata i jest władcą każdego z nas. Prawdziwa więc pobożność może się rozwijać wtedy, kiedy jesteśmy całkowicie od Boga uzależnieni.
I ktoś może powiedzieć, jak uzależniony? Czy Pan Bóg mi daje jeść? Przecież muszę na to pracować. Czy Pan Bóg mi daje te relacje z bliskimi, które mam, czy sam muszę w nich trwać i miłować i starać się? Oczywiście, że ta zewnętrzna droga, sposób zarabiania pieniędzy, sposób organizowania pracy innym, sposób wykonania naszego powołania życiowego jest rzeczywiście naszym dziełem. Musimy jednak rozpoznać, że te wszystkie rzeczy wykonujemy dlatego, że Bóg tego chce. Jeżeli zaś Bóg tego nie chce, nie róbmy tego. Uznając panowanie Boże, uznając, że wszystko, co robimy, zależy od Boga, równocześnie możemy otworzyć wtedy przez wiarę swoje oczy i dostrzec, że Chrystus rzeczywiście jest Panem świata. I wtedy kłótnie, spory, słowne utarczki po prostu nie mają sensu. One są chybione, ponieważ wszystko jest od Boga. Bóg jest Panem świata. Trwając zaś w pokoju i budując prawdziwą pobożność i jedność, otwieramy się na to, aby w umyśle i sercu rozpoznać Boga, który przychodzi do nas jako prawda i przychodzi do nas jako miłość. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.